Temat aborcji jest
Ta decyzja zszokowała wielu ludzi w USA, a także tutaj. Kilka dni temu Sąd Najwyższy w USA uchylił prawo, które obowiązywało wszystkie kobiety w tym kraju. Nie wolno im już zasadniczo dokonywać aborcji. W niektórych stanach kobiety nie mogą już przerwać ciąży, nawet po gwałcie.
Dlatego kobiety próbują pomagać sobie nawzajem na tak zwanych forach do it yourself. Gdybym miał ci tu i teraz powiedzieć, jak to zrobić, poszedłbym z kuchni czarownic do kuchni diabła.
Zobaczyłem żołnierzy rosyjskich stojących jeden za drugim, jeden po drugim. To nie było pożądanie, to było celowe. Upokorzenie, poniżenie. Z tych rzeczy narodziły się dzieci. Dzieci nigdy nie były szanowane, trzymano je w tajemnicy lub umieszczano na przykład w Königsberg, porzucano je. Kto chciałby jako kobieta urodzić dziecko, kiedy dziesiątki żołnierzy dopuściło się gwałtu na tej kobiecie?
To sam prezydent Trump triumfował po ogłoszeniu wyroku. To był wyrok Boga, przy czym należy rozróżnić między Bogiem a bigotem, głosić wodę, a pić wino. Może nawet istnieje różnica między amerykańskim Jezusem a europejskim Jezusem. Bo wiemy, co nasz Jezus Chrystus zrobiłby z amerykańskim Jezusem po wyroku w USA. Wziąłby bicz i uderzył go mocno w twarz. Tak właśnie by postąpił. Dokładnie tak, bez wahania. Ty głupia świnio. Świadectwo tej kobiety można podmienić na każde inne z wojny, z każdej gwałtu. Gwałty są u nas znowu bardzo na czasie. Wyroki dla sprawców są zazwyczaj łagodniejsze. Dobrze się zintegrowali, nie byli wcześniej karani. Ofiara nie powiedziała nie. Myślę, że także zgwałcona kobieta nie powiedziała: następny proszę. Dlaczego tak jest? I co mają wspólnego prezydenci, sędziowie i gwałciciele? Tych już nikt nie rucha, nawet własna żona. Według statystyk kryminalnych większość gwałcicieli to żonaci ojcowie rodzin. I dlatego gwałciciele są mile widzianymi zastępcami dla tych, których nikt nie rucha. Ale nawet jeśli to był wyrok Boży, nie można zapominać, że na początku było słowo i istnieje wolność prasy. W gazecie @ultra.ch znajdziecie obszerny i szczegółowy artykuł na temat aborcji. Wiele różnorodnych nasion znajdziecie w każdym dobrze zaopatrzonym supermarkecie. Również kobiety, które nie chcą już mieć dzieci, bo nie chcą już brać pigułek, znajdą artykuł w dziale Warto wiedzieć w gazecie.
To jest środek z Chin, który kosztuje 2 dolary. Bierzecie to i wtedy już wycieliliście się. Nie ma też żadnych skutków ubocznych, poza tym, że powoduje bezpłodność. Nie będziecie już potrzebować żadnej operacji. Matka Teresa powiedziała kiedyś, nie ma na świecie nic gorszego niż być niechcianym. A ta kobieta widziała nędzę świata. Zamiast ułatwić kobietom pozbycie się niechcianej ciąży, ponownie uruchamia się więzienia takie jak Alcatraz, bo gdzieś przecież trzeba umieścić niechcianych ludzi. Nawet w krajach islamskich od Maroka po Egipt istnieją kliniki aborcyjne, prawdopodobnie dlatego, że tam godność i honor wciąż coś znaczą. Eksperyment królowej Wiktorii dotyczący niemowląt nie jest historycznie udokumentowanym eksperymentem, który można bezpośrednio powiązać z samą królową Wiktorią. Celem tego eksperymentu było ustalenie, czy człowiek potrzebuje czegoś więcej niż tylko jedzenia i ubrania. Takie eksperymenty jednak miały miejsce w historii ludzkości na sierotach. Niemowlęta były karmione i przewijane, ale nie otrzymywały żadnej czułości ani dotyku i wszystkie niemowlęta zmarły. Po upadku muru berlińskiego matki i rodzice oddali 50 dzieci do domu dziecka, aby zacząć nowe życie, móc podróżować, wreszcie móc chodzić na zakupy. Nawet gdy później odnaleziono rodziców, nie chcieli odzyskać swoich dzieci. Usunęli te dzieci za życia dla komercji i konsumpcji. Teraz biegają przez życie jak żywe martwe urodzenia i zadają pytanie, dlaczego?
Steve wie, gdzie jest jego matka.
Ty jesteś Berlinem. A teraz jestem już tylko sam. Ona już nigdy nie wróci.
Nie każdej kobiecie jest dane być matką, nawet jeśli ma odpowiedni organ płciowy. I może jednak powinno się przychodzić na ten świat z miłości. Nawet jeśli nie można ich zobaczyć, na pewno można je poczuć.